trzy miliony wyświetleń? Ja pierdolę. Ja o tym kurwa nie słyszał, o co chodzi? To kurwa to się gdzieś wybiło na TikToku? Tak? Kurwa, TikTok to jednak ma moc, co? Spokurwione. Dobra, pokażcie mnie to.
Hej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki, ra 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 ra.
Ej, ale to jest...
Ona chce być jak Mona
Kiedyś był taki numer. Yy... To właśnie to nie jest nawet numer yy, tego? Donia? Yy, yy...
Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida. Uh, uh, uh.
Polski hit.
Uh. Ona chce być jak Mona Lisa. Mamy wasze sztuczki, ra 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 ra. Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida.
Lili, dziękuję za sześć miesięcy.
Uh, uh, uh. Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja widziałem, jak wychodziła ze
A, dobra, okej, okej. Już widzę, o co chodzi.
jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu
Nie no, to jest ewidentnie kopia dwutaktu, widzowie. No ja pierdolę, no. Ja nie wiem, czy Alberto zezwolił, kurwa, dał licencję misterowi Polsce, żeby, kurwa, robił takie piosenki, czy nie, bo on zaraz pokurwi, nie? Najpierw Michel, kurwa, a teraz y, mister Polska próbuje zrobić dwutakt dwa, tak? No to, to kurwa tragedia, naprawdę, ogarnijcie się już, bo już, kurwa...
nie zapomnę, poprawił mi nastrój.
Nawet te same ujęcia, kurwa, nie? Może jeszcze, kurwa, zrobicie hashtag wirująca stopa, nie?
Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma.
Dobra, wiecie co mnie triggeruje w tym klipie? To, że są czarne paski. Nie wiem czemu, kurwa, tak mi nie lubię tego efektu, jak są czarne paski, ale takie małe. L- wolę jak są takie duże czarne paski.
Let's go.
Jest cztery trzy, ale wkurwia mnie to, że są czarne paski tutaj, a te TikToki są wyrównane, kurwa. I się nie zgadza. Jezu, jak mnie to wkurwia już. Jestem takim, ej, nienawidzę takich rzeczy, nie?
Poprawił mi nastrój.
I nagle czarne paski, kurwa.
Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło.
I ja nie mogę, nie? Ojej, znowu wypełnione, kurwa.
Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja patrzę na nią przez kartiery, działają bariery. Dwa drinki i przełamujemy te
Nie, no mistera Polski nie da się skejtować. On jest taki, kurwa, pocieszny jak nawija, że kurwa, no nie można o nim powiedzieć nic złego przecież, kurwa. Ty, ty, w sposób, jaki on nawija, on nieważne co się nawijał, to i, to będziesz, i tak będziesz się uśmiechał, kurwa, nie? Bo masz takie po prostu, że ja pierdolę, on to nawinął naprawdę, nie?
Bariery, zna moje numery, jest tylko trochę shy. Patrzę na jej kształty, myślę, dzisiaj to mi daj, daj. Ona ma esę kanita, w sypialni zamienia się w frika. Wypierdol cała ekipa, mamy szampana i będę tym sikać. Ona
<laughs> Mamy szampana i będę tym sikać. Stary, no kurwa, no jak możesz powiedzieć, że on jest stary, jak możesz powiedzieć mu w twarz, że jest, <laughs> że jest złym człowiekiem, stary, nie?
ma esę kanita, w sypialni zamienia się w frika. Wypierdol cała ekipa, mamy szampana i będę tym sikać. Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida. Uh, uh, uh. Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama ta w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów.
Sentino lato i aster Sentino lato i aster Sentino lato i aster.
Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój.
Dobra, no jakby ten refren jest kurwa, jakby no nie dziwię się, że to się wbija w banie, nie? Bo ta melodyjka jest taka kurwa, taka, taka leciutkie takie, no takie taka potańcowa, nie?
Panorama ta w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Hej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki.
Sperma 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 multi daj tyle sperma
Ra ra
No w Polsce taka nuta się sprzeda w chuj, nie?
multi proszę nie no one hitowców nawijających drill limo nie jestem M.
ra ra ra.
Rozumiem.
Hej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki. Ra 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 ra. Ej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki. Ra ra.
Powiem tak, ee, no jest kurwa vibik pozytywny. Eee, nie jest to nuta, którą ja bym sam se słuchał, bo mm, oczywiste to jest, ale na przykład jakbym grał w kurwa w Jump Kinga i byście mi napierdalali kurwa song requestie co chwilę to, to pewnie bym się refrenu nauczył i bym se zaśpiewał kurwa refren. Więc no, yy, tak by pewnie było, nie? Więc jakby no, jakby nie dziwię się, że nie dziwię się, że to jest, że to już ma tyle wyświetleń tak w takim szyb- krótkim czasie. Szczególnie, że doszedł do tego TikTok, nie? Fajne, no, przyjemne takie. Przyjemny numer, no. Sprzedana ocena, stary, nigdy nie miałem sprzedanej oceny. Znaczy, nikt nigdy nie, nie kupił u mnie oceny. Nigdy. Serio.
Podczas sesji studyjnej zażartowałem i zacząłem śpiewać Hej Suczki. Zastanawiałem się, czy to zabawne i dopasowane do klimatu piosenki, którą akurat wtedy tworzyłem. Kawałek Hej Suczki kojarzy mi się z dawnymi czasami, kiedy jako dziecko jeździłem do Polski na wakacje z rodzicami. W momencie, kiedy było już gotowe demo Złotych Tarasów, wysłałem je do kilku znajomych. Ich feedback był bardzo pozytywny i pokochali klimat tego utworu. Postanowiłem zadzwonić do Donia, żeby poprosić go o możliwość wykorzystania refrenu Hej Suczki. Spotkaliśmy się z Doniem podczas kręcenia klipu do Złotych Tarasów. To był niesamowity weekend. No i fajnie. No i kurwa fajnie. Eee, no i spoko numer, nie? Taki leciutki numer. Eee, git. No Mister Polska to jest takie... Jakbym miał, bez kit, jakbym miał emotkę kurwa z Twitcha powiedzieć taką, żeby opisać Mistera Polskę, to byłby to Pipo Glad. No. To była, to by był, to by był kurwa Mister Polska. Pipo Glad, to jest, to jest Mister Polska. Taki kurwa miły, uprzejmy, <laughs> nieszkodliwy. Zrobi se numer jakiś tam fajny taki od czasu do czasu. Taki wiesz, fajny ziomeczek.
No kurwo głupia.
A co najciekawsze, gram z mister... <laughs> A, Dance Game to ty. Dobra, spierdalaj, Matielo. A co najciekawsze, yy, widzowie, yy, w Krakowie gram z Misterem Polską koncert. No, tak, dokładnie, widzowie. Dokładnie tak. dwudziestego trzeciego kwietnia, widzowie.
A może ocenisz nową nutę w kie, pozdro.
Jest. Dwu, yy, zaraz, dwudziestego trzeciego kwietnia, widzowie, w Krakowie yy, gramy koncert. To trzeba przylizać? No tak, bo Mister Polska by mi wjebał, jakbym powiedział, że mi, że mi się piosenka nie podoba.
Czy tylko ja w Złotych Tarasach słyszę mamcarz i kartę Friza? Gdyby Wersow to śpiewała, to na pewno by tak nawinęła X D.
Tak. Ale nie ma tam Malika. Bo by cię dojechał z Malikiem. Kurwa. No ta, bez kitu, tak by było. Tak by było. Eee, nie, ale ee, tak czy siak, no zapraszam na ten koncert, tak? Zapraszam na koncert ee, dwudziestego trzeciego kwietnia w Krakowie. Hermetic Square się nazywa wydarzenie. Eee, u, i, u, i, u, e, dobra. Fałki, nie umrę stary i spłukany.